No to padła odpowiedź, no zaraz, zaraz, ale naszym celem nie jest dobro przyrody, tylko dobro naszych wyborców, czyli aktywistów.
To jest fragment konferencji zorganizowanej w Gryfinie, czy powinien powstać Park Narodowy Dolina Dolnej Odry. I profesor Dariusz Gwiazdowicz, to jego komentarz. Moim zdaniem bardzo trafny, celnie oceniający dzisiejsze działania Dorożały i Hennig-Kloski. Posłuchajcie.
Rządzący mogą powiedzieć, prawo to ja, prawo to my i sobie zrobimy co chcemy. I co my tutaj biedni możemy sobie dyskutować i nic z tego nie wynika. Ale spójrzmy na to troszeczkę może inaczej. Wielokrotnie dzisiaj to już padło na tej sali. Dla nas wszystkich ochrona przyrody, czy przyroda jest wartością szczególną. No to nie znajdziemy kogoś takiego, kto powiedział, nie, ja się nie zgadzam z ochroną przyrody. No wszyscy chcemy chronić. To jest wartość taka szczególna. Ale skoro to jest taka wartość szczególna, to na tej wartości my możemy sobie budować kapitał polityczny, biznes jakiś sobie możemy budować, możemy ideologię sobie stworzyć. I dzisiaj mamy do czynienia z taką sytuacją, gdzie aktywiści, którzy prezentują pewne poglądy ideologiczne, zajmują bardzo ważne stanowiska w rządzie i pełnią ważne funkcje w ministerstwie. Miałem taką rozmowę z szefem gabinetu politycznego, no i on mówi, że no, tym celem politycznym jest to, żeby zaspokajać potrzeby wyborców, a naszymi wyborcami są aktywiści. A ja wtedy mówię, no tak, ale jak będziecie Państwo zaspokajali potrzeby aktywistów, no to przyroda na tym ucierpi. To nie jest dobre dla przyrody. No to padła odpowiedź, no zaraz, zaraz, ale naszym celem nie jest dobro przyrody, tylko dobro naszych wyborców, czyli aktywistów. Jeśli my takie będziemy mieli podejście, no to widzą Państwo, że na starcie już jesteśmy trochę ukierunkowani.